Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co myśli o tobie ta osoba, która cię nurtuje? Przybliż sobie osobę, przybliż sobie, oczywiście myślę o stronie energetycznej. Wdech, wydech. Ja Wam bardzo dziękuję za Waszą obecność, za to, że jesteście, za to, że lajkujecie. Bardzo dziękuję osobom, które są już subskrybentami, a te osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały, serdecznie zapraszam do subskrypcji oczywiście, mając nadzieję, że wymienicie się ze mną dobrą energią w postaci bycia subskrybentem. <laughs> Serdecznie Was do tego zachęcam. No to teraz piłka po mojej stronie i po stronie energii wszechświata. Czytamy. Wdech, wydech jeszcze raz. Poproszę strumień bezwarunkowej miłości o przekaz dla widzów tego filmu, o przekaz kolektywny, taki, żeby był inspirujący dla każdej osoby, która będzie oglądała, być może w inny sposób, a nawet na pewno, ale żeby każdy mógł coś dla siebie wyciągnąć z tego przekazu. Co myśli o tobie ta osoba? Przypominam również, że tego typu czytanie, jakie w tej chwili będzie, czyli 9 kart tarota, karta, która będzie również kartą rady oraz karta afirmacji, może być przez Ciebie zamówiona w formie indywidualnej na Twoje pytanie. I jak to zrobić, znajdziesz pod filmem. Tutaj będą informacje, w jaki sposób zadać mi to pytanie. Cena 80 zł za takie pytanie, za odpowiedź na takie pytanie. Dobrze. Wdech i wydech. Poczuj też swoją energię. I czytamy, co myśli o tobie ta osoba. Cesarz, wieża, 6 mieczy. Tak. <clears throat> 8 pentakli, głupiec, 9 buław. Cesarzowa, 5 mieczy i 10 pentakli. U tej osoby się zmienia bardzo gwałtownie spojrzenie i postrzeganie ciebie. Czekajcie, trochę podniosę, żeby było lepiej widać. O, dobrze. Tutaj moja kawka. Ta osoba czuje i myśli, że przy tobie spada z piedestału, że to nie jest tak, jak ta osoba myślała, że będzie wiecznie cesarzem. Coś się nagłego takiego zadziało, że ta osoba zauważyła, że życie nie jest tylko na tronie tej osoby. Ta osoba zauważyła, że ty jesteś jednym z elementów tego, że wszystko się zmienia w życiu tej osoby. Że jesteś jednym z elementów, który uczy czegoś dodatkowo tego kogoś. No i myśli o tobie, że jesteś też kimś, kto powoduje, że ta osoba przenosi się na inny, nowy brzeg. Obawia się tego brzegu, ale jednocześnie nie ma wyjścia. Za sobą zostawia myśli, trochę jest zaślepiona sytuacją, trochę nie widzi, co będzie dalej, ale również wie, że nie ma innego wyjścia. W związku z czym ta osoba myśli o tobie, że no jesteś pewnego rodzaju tratwą ratunkową dla tego kogoś. Do przeszłości odchodzi to, że przy tobie miała nadzieję, że będzie kimś wiecznie na tronie. To się właśnie kończy, ale jest dalszy kierunek w przyszłość. Kierunek w przyszłość, oparty na mądrości wielu pokoleń cesarzy, który jednocześnie mówi też o tym, że To bycie cesarzem zaczęło już ciążyć. Zaczęło już ciążyć. Co prawda ma w dłoni pentakl, tak? I ta osoba tak czuje, że jeszcze jakiś wpływ próbuje mieć na ten świat, swoje otoczenie, na ciebie, ale już jest jej chłodno i widzimy tutaj lód, tutaj ogień, a tutaj przepłynięcie na drugi brzeg. W związku z czym ta osoba myśli o tym, że mimo wszystko, mimo że boli ten upadek z tej <laughs> wieży i tego piedestału, ale nadchodzi nowe słońce i nowy, nowy sposób na życie. Ta osoba myśli również o tobie, że trzeba wypracować coś nowego. Żmudnie, ale że ty umiesz pracować nad tym. Może trzeba będzie się trochę wycofać i spojrzeć na to, co ty umiesz, co ty robisz. Zamiast cały czas działać na zasadzie właśnie wskakiwania w paszczę lwa czy w paszczę krokodyla. Oczywiście chęć do tego będzie, ale już ta wieża, która tutaj się pojawiła, powoduje, że no, między nami mówiąc, dupa zbita, tak? <laughs> W związku z czym ten krokodyl już jest troszeczkę bardziej realny. Już jest trochę bardziej realny, już nie jest wszystko takie, że można sobie hopnąć, siupnąć, kiedy się chce, jak się chce i gdzie się chce, ponieważ już się trochę tyłek przypalił i już troszeczkę no, nie jest się takim strasznie odważnym. Ta osoba postanowiła już troszeczkę spuścić z tonu i skupić się na tym, żeby w coś wypracowywać. Żeby coś wypracowywać, chociaż z nadzieją, że no, w jakiś sposób powróci się do tego, co było. 9 buław to jest taki ktoś, kto jest zraniony, ale rusza z powrotem do boju, tak? Że będzie ten ktoś miał siłę z powrotem zadziałać w takiej mocy, tak? No bo jednak to uczucie bycia cesarzem, wielkim panem świata, królem życia, no, było bardzo przyjemne dla tego kogoś. W związku z czym teraz ta osoba ma nadzieję, że na tym nowym lądzie również się podniesie z tymi nowymi doświadczeniami i w twojej obecności będzie mógł, mogła znowu trochę pochojraczyć, tak? <laughs> No dobrze, w takim razie zobaczmy, co ty możesz zrobić w tej sytuacji. No, ty możesz być cesarzową. Cesarzowa również ma swoją siłę i powiedziałabym, że nawet bardzo dużą. Patrząc na tą energię i ta energia jest o wiele bardziej no, na tu i teraz, na gorąco, na obficie, niż taki twardogłowy trochę cesarz, tak? W związku z czym rada dla ciebie jest taka: bądź sobą, bądź najpiękniejszą wersją siebie. Nie zastanawiaj się nad tym, kto wygra, czy to będzie pyrrusowe zwycięstwo, czy nie pyrrusowe zwycięstwo. Ty po prostu rób swoje i już się w ogóle nie oglądaj do tyłu. I to doprowadzi do tego, że będziesz w sytuacji, w której będziesz mogła poczuć, spojrzeć w lustro, spojrzeć sobie w twarz i powiedzieć, że zrobiłeś, zrobiłaś to, co uważasz, że powinno być zrobione. Dla dobra swojego, czyli cesarzowej, i dla dobra wszystkich innych. Ponieważ w tobie jest mądrość, w tobie jest fakt również bycia zranionym, zranioną, ale podnosisz się do czegoś, co powinno być w twoim życiu i do czegoś, do czego tak naprawdę wcale nie musisz się specjalnie wysilać, żeby było, ponieważ niezależnie od tego, czy to będzie, czy nie będzie, ty już jesteś cesarzową, cesarzem. Ale w tej nowej wersji, ciepłej, obfitej i no, powiedziałabym, <laughs> brakuje mi słowa, kreatywnej, bardzo kreatywnej, patrzącej w przyszłość i no, takiej formie, która przynosi korzyść i tobie, i wszystkim dookoła. No dobrze, w takim razie zobaczmy, tak, jaka jest rada dla ciebie od tych kart. Tak.
O, cudowna, cudowna karta. Unikaj takich nadmuchanych dramatów, tak? Nadmuchanych dramatów, drama, czyli po prostu, o Jezu, wchodzenie gdzieś w jakieś ciemności, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego, tylko po to, żeby się wspiąć po tych schodach, a tak naprawdę to w ogóle nie trzeba tam wchodzić. Wdech, wydech. Unikanie kombinacji alpejskich, żeby dramatyzować. Dobrze. I kolejna karta, czyli afirmacja dla Ciebie. Dobrze, tak, bo tutaj to może być chęć do dramatyzowania u kogoś. No trudno, jak ktoś traci tron, to niestety wtedy może być taka chętka do podramatyzowania, tak? I afirmacja. I spójrz głębiej. Głęboko wewnątrz mnie jest majestatyczna wibracja, jest majestatyczna wibracja, promieniowanie, wszystkie czakry świecą i wszystko wewnątrz mnie jest tak, jak powinno być. Zapraszam do zalajkowania, zasubskrybowania i do następnego razu.